Cześć, z tej strony grupa perkusyjna Walimy w kocioł. Yy, Zapewne zastanawiacie się, dlaczego się tak ciepło ubieramy. Przecież yy, na zewnątrz jeszcze nie jest wcale tak zimno. Otóż przygotowujemy się do bardzo, bardzo ważnego dla nas wydarzenia, jakim będzie Jarmark Bożonarodzeniowy w Zakopanem, który odbędzie się od dziewiątego grudnia do ósmego stycznia przyszłego roku. Yy, I właśnie tego dziewiątego grudnia chcemy Was bardzo, bardzo serdecznie zaprosić, bo będziemy mieć wielką przyjemność otworzyć ten jarmark. Będziemy spacerować po Krupówkach, będziemy grać, będziemy tańczyć, będziemy rozgrzewać Was naszą energetyczną, perkusyjną muzyką. Przejdziemy razem na Plac Niepodległości, gdzie czekają na Was dodatkowe atrakcje, między innymi stoiska z rękodziełem artystycznym, stoiska ze słodkościami, na co nie możemy się doczekać. Także odsyłam Was na media społecznościowe organizatorów, no i do zobaczenia. Grupa perkusyjna Walimy w kocioł!